Witam na konferencji po meczu półfinałowym o Puchar Polski na szczeblu Śląskiego Związku Piłki Nożnej, w którym zmierzyły się drużyny Unii Turza Śląska i Polonii Bytom. Mecz w regulaminowanym czasie gry zakończył się wynikiem 1-1. W rzutach karnych zwyciężyła drużyna Polonii Bytom 4-3. Są z nami trenerzy obydwu zespołów i poproszę o pomeczowy komentarz trenera drużyny gości, pana Adama Burka.
Nic tak nie smakuje jak zwycięstwo w karnych w takich okolicznościach pucharowych. Na pewno chciałbym zacząć od dużego szacunku dla rywala i od gratulacji w kontekście wygrania ligi. Życzymy powodzenia w barażach. Natomiast też gratulacje przede wszystkim za dzisiejszą postawę, bo myślę, że drużyna Turzy, co nas absolutnie nie zaskoczyło, prezentowała się dzisiaj bardzo dobrze w kontekście strategii ich gry. To był zespół, który doskonale wiedział, w jaki sposób dzisiaj nas pokonać i myślę, że był blisko. Oczywiście podkreślamy z naszej strony dosyć dużą nieskuteczność, ona jest z nami od pewnego czasu. Jeśli ma się takie sytuacje jak my dziś, się ich nie strzela, to najczęściej to rywal ten mecz zabija na 2-0 i takie okazje były. Duże tutaj ukłony i wyróżnienie dla Eryka Mirusa, naszego bramkarza, który nie dość, że zrobił robotę w karnych, to też zrobił robotę w meczu. No i przede wszystkim podkreślamy ogromną siłę mentalną tego zespołu, bo tak naprawdę każdy z tych meczów na drodze do trzecioligowego zwycięstwa, także teraz w pucharze, to ogromne, naprawdę ogromne emocje. Myślę, że dla kibiców to są mecze, które są chętnie oglądane. Natomiast my chcielibyśmy poprzez lepszą skuteczność bardziej kontrolować spotkania, mecze. Myślę, że tego nam w ostatnim czasie zabrakło, bo gdy wykorzystuje się te sytuacje, które od początku u nas się pojawiły, zostały wypracowane w sposób modelowy i się je strzela, to te mecze mają zupełnie inną historię. Dlatego duże ukłony za siłę mentalną, bo myślę, przy tych rzutach karnych to na pewno łatwiej miał rywal, który dzisiaj nie musiał, a był blisko sprawiania niespodzianki, to ten ciężar spoczywał na naszych barkach i sprawiliśmy, że jedziemy na finał. To jest dla nas kluczowe zadanie zrealizowane.
Dziękuję, panie trenerze, i poproszę o pomeczowy komentarz trenera Unii Turza Śląska, pana Seweryna Gancarczyka.
Dziękuję trenerze za gratulacje. Ja również też gratuluję awansu na szczebel centralny do finału Pucharu Polski. Ja myślę, że taka drużyna, taka marka jak Polonia Bytom to powinna już dawno gdzieś tam grać co najmniej w pierwszej lidze, a nawet w Ekstraklasie i życzę to jak najbardziej temu klubowi, żeby z takiego rozpędu, mamy tu przykład Ruchu Chorzów, żebyście awansowali jak najwyższy szczebel. Jeżeli chodzi o mecz, to ja myślę, że no tutaj muszę w samych superlatywach po prostu się wyrazić, bo nasz plan na ten mecz był wiadomo. Wiedzieliśmy, że Polonia Bytom będzie się więcej utrzymywała przy piłce, że więcej mają jakości piłkarskiej. Gdzieś cofnęliśmy się do średniego, a czasami nawet do niskiego pressingu i próbowaliśmy wyprowadzać kontry. Ja myślę, że tutaj bardzo, tak jak wspomnę jeszcze raz, bardzo dobra gra obronna całego zespołu. Była, tak wspomniałem, bardzo dobra, przepraszam. I przez to gdzieś ten mecz utrzymywaliśmy rezultat, który gdzieś tam nam pozwolił myśleć o zwycięstwie. Druga połowa, to co w szatni gadaliśmy sobie, żeby gdzieś tam ten mecz cały czas trzymać po prostu w ryzach, żeby przeciwnik nam szybko bramki nie strzelił. No i liczyliśmy na tą kontrę i w drugiej połowie mieliśmy te trzy kontry. Po jednej kontrze strzeliliśmy bramkę, ale niestety nie udało się dowieść tego wyniku do końca. Tracimy bramkę, gdzieś tam uczulałem chłopaków, drużynę, że to Polonia ma do perfekcji gdzieś tam opanowane zejście do środka i dośrodkowanie w światło bramki. Myślę, że tutaj parę meczy oglądałem, ich przeglądałem, to dużo, dużo takich sytuacji Polonia miała. No niestety, no, strzeliła Polonia na 1-1, rzuty karne, dużo, dużo emocji. No i myślę, że tutaj gdzieś ta pozytywna taka lekcja dla nas. Ja myślę, że tutaj można śmiało optymistycznie patrzeć w przyszłość, bo naprawdę dzisiaj nie przynieśliśmy wstydu i zaprezentowaliśmy się z dobrej strony. Dziękuję.